Jestem w Tychach na ulicy Sikorskiego. Dojeżdżam do węzła drogowego z drogą krajową numer 1 i pojedę w kierunku Katowic. Jak widzimy, Katowice w lewo. Trzeba wobec tego zmienić pas ruchu. Jesteśmy na drodze z pierwszeństwem, ustępujemy pojazdom z przeciwka. Tutaj starajmy się w ten pas wąski wjeżdżać. Zakaz ruchu rowerów, pojazdów zaprzęgowych, jak widzieliśmy na znaku. I mamy tutaj pas przeplatania, jak widać, bowiem zarówno jest dla nas pasem włączeniowym, jak i pasem zjazdowym dla zjeżdżających na stację paliw.